Hej, hej. Dzisiaj powiem krótko o domkach dla owadów, w szczególności dla pszczół murarek. Domki, szumna nazwa. I będę chciała pokazać, trochę opowiedzieć o tym, o murarkach w ogóle u mnie w ogrodzie. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Przygotowałam cztery takie pęki trzcin suchych, związanych razem z przeznaczeniem pod domki dla pszczół murarek. Pszczoły murarki są takie dzikie pszczoły, które bardzo są pożyteczne w ogrodach, często przy sadach, <laughs> bardzo pożądane, ponieważ no, zapylają, zapylają nam rośliny na wiosnę. Ja pszczoły dostałam taki pakiet kokonów <laughs> o, od ogrodów Lutyni spod Wrocławia w dwa tysiące siedemnastym na wiosnę. No, czwarty rok już będzie, kiedy będę czekała, aż się murarki wylęgną. Przygotowałam im od początku właśnie takie pęki trzcin i one tak na wiosnę, w kwietniu, kiedy temperatura przez dłuższy czas jest już powyżej dziesięciu stopni, zaczynają z tych kokonów się wylęgać i, i wychodzić i zaczynają swój cykl. Dlaczego murarki? One robią sobie, zamurowują, <laughs> można powiedzieć, zamurowują swoje jajeczka w takich, właśnie w takich dłuższych jakichś, kiedy mają taką, takie dłuższe, no tu w tym przypadku trzciny, opcje takich miejsc i, i tworzą coś takiego, co, co wygląda jak, no jakby ktoś to zamurował, po prostu myślę, że stąd ta nazwa. To są stare, zaraz opowiem o tych, o tym, o tych rurkach rdestowca. I skąd biorę takie rurki? Takie rurki rosną często przy rzekach, innych akwenach i są ścinane na jesień często, leżą po prostu takie połacie trzcin i sobie wtedy biorę, po prostu ucinam. Jak to je, jak je ucinam? Ucinam je tak, żeby kolanko było w środku, a jak najdłuższe obie części tej trzciny na zewnątrz, tak żeby z jednej strony i z drugiej pszczoła mogła wejść i sobie tam złożyć jaja, zostawić, zamurować. One tak składają kilka czy nawet kilkanaście jajeczek, zależnie od długości tej trzciny, w jednej, w jednej takiej, w jednym takim bloku tutaj. I wtedy Na wiosnę po prostu wylęgają się po kolei z tego bloku. Jeśli się oczywiście nie rozparcelowuje tych trzcin, nie wyciąga jajeczek, kokonów, bo niektórzy tak robią, wtedy zapewniają, że, no, że więcej na pewno pszczół się wylęgnie. Natomiast ja tego nie robię. Ja zostawiam, zostawiam to, jak jest i co się wylęgnie, to się wylęgnie. Przez te ubiegłe trzy lata pszczoły same się wylęgały i wracały z powrotem do swoich domków. I znowu, znowu następował cykl. W tym roku również mam nadzieję, że wylęgną się. <laughs> Będę na to czekać i przygotowałam dlatego im też świeże domki, bo zaraz pokażę, jak też to u mnie wyglądało i opowiem, z czego próbowałam robić. Też z trzcin w moim doświadczeniu są najlepsze, ponieważ mają trochę mniejsze otwory. Te tu z rdestowca są z ubiegłego roku i mają za duże otwory. Po prostu widzę, że bardzo mało jest zamurowanych dosłownie na krzyż kilka, tak jak tam pokazałam. Tutaj w tych może węższych są pszczoły i widzę nie tylko pszczoły, bo to też nie tylko pszczoły korzystają oczywiście z tych murarki, z tych, z tych domków <laughs> będą korzystać. Natomiast no głównie, głównie tutaj taki jest fokus, żeby to specjalnie dla, pod nie zrobić. Więc te mniejsze rurki sprawdzają się lepiej i w tych starszych domkach widać, że wiele jest po prostu wykorzystanych. W ty, dlatego próbowałam właśnie rdestowca i próbowałam też takich plastikowych jakichś rurek, które akurat znalazłam w domu, <laughs> w altanie. I, i też próbowałam je wykorzystać, natomiast najlepiej jednak sprawdzają się te trzciny. Zdaje się, że mówi się, że od sześciu czy od ośmiu do dwunastu milimetrów powinny być te dziurki. Muszę spra- sprawdzę to, pisałam o tym również posty, zapomniałam już tych liczb. Natomiast te, które mogą się wydawać tutaj zbyt wąskie, tych trzcin właśnie bardzo dobrze pasują i nie są zbyt wąskie, a niektóre są naprawdę wąskie. Te pszczółki nie są duże, są malutkie i mniejsze niż, niż te pszczoły, które znamy. No, mówi się, że potrzebują troszkę większych otworów. W moim doświadczeniu takie tutaj nawet te mniejsze sprawdzają się, są wykorzystywane. I, i stąd cały czas kontynuuję <laughs> właśnie robienie domków z takich trzcin. I to jest to proste po przycięciu ich, po prostu tu wszystkie mają, widzicie, w środku kolanko i jedną i drugą część, jedną i drugą część pustą w środku. Później dobieram je mniej więcej pod względem długości, staram się, oczywiście nie wszystko się tutaj udaje i I wiążę w takie pęki. Te pęki później przywieszam. Zaraz pokażę gdzie. Najlepiej jest przywiesić, znaleźć jakieś miejsce dość osłonięte, ale też wyżej troszkę, nie przy samej ziemi. Troszkę wyżej, gdzieś być może pod jakimś daszkiem. Ja tutaj takie miejsce jedno mam. Nie jest ono idealne, ale też zwykle przypominam sobie, że te pszczoły naprawdę znajdują w naturze, bez, bez tworzenia specjalnych domków, znajdują miejsca w przeróżnych miejscach, gdzieś między cegłami, naprawdę gdzieś w domach, pod dachami. Także <laughs> myślę, że nie trzeba aż tak bardzo tutaj się sugerować, gdzie to powiesić, jak to powiesić. Po prostu wybrać najlepsze, optymalne miejsce, jakie my jesteśmy w stanie dostarczyć i, i spróbować zawiesić taki domek tam. No i domek to oczywiście, no dom, domek, tak to nazywam, to są po prostu trzciny związane w pęk i, i tyle jest z tego domku. <laughs> No i tak, i za chwilkę pokażę, gdzie ja to wieszam. I właściwie to by było na tyle. Jest to proste zadanie z materiałów, które są zwykle dostępne. Trzeba tylko znaleźć jakąś tam rzekę, jakieś miejsce, które jest, z którego można te trzciny wziąć, lub kogoś, kto ma taki jakiś akwen, gdzie, gdzie mu coś takiego rośnie. Te trzciny to są te popularne trawy wysokie, które w lecie nam rosną i, i pięknie kwitną i później właśnie z nich zostają takie trzciny. Więc tu są ubiegłoroczne domki. O, nie wiem, o, czy to widać. Chyba nie widać, jak one są zamurowane. Coś mi tutaj pada, <laughs> tak jakoś słońce. To są właśnie te pęki tutaj. Wieszam je tutaj pod daszkiem altany. Czasem zacina na nie deszcz. Nawet czasem powieje bardzo mocno i, i coś tam spadnie. Natomiast to, to nie przeszkadza. Pszczoły cały czas, o tu dobrze chyba widać, jak, jak są zamurowane te trzciny. I po prostu przywiązuję je dość mocno. Staram się, to może nie wygląda jakoś jak jakiś super hotel dla owadów i, i też <laughs> nie musi tak wyglądać. Trzeba zostawić trochę miejsca z jednej i z drugiej strony, żeby pszczoły tam mogły wlatywać i, i tu zwykle dużo się na wiosnę dzieje. Tutaj całe takie roje pszczół są na wiosnę, gdzieś chyba wrzucałam filmiki, można zobaczyć. I jest to bardzo przyjemne. Chciałam dodać, że te pszczoły nie żądlą, nie ma takiej, jeśli ktoś boi się, czy jest uczulony, to one nie żądlą, można je zaprosić do ogrodu. Ja skorzystałam z takiego startera właśnie tych kokonów, który pomógł mi w tym, że one tutaj, tutaj się zagnieździły. Natomiast jest też możliwe, że jeśli stworzymy odpowiednie warunki, to, to one same też jakoś tutaj się pojawią. One oblatują, zdaje się, na okolice stu metrów dookoła, więc to jest z korzyścią na, nawet na większy ogród. Czy też można kilka takich stanowisk u siebie umieścić, zależy jakie macie ogrody, jakie macie sady.
Jest to, muszę przyznać, na wiosnę jedna z przyjemniejszych rzeczy obok kwitnących kwiatów, <laughs> które na wiosnę każdy kwiat jest super cenny i bardzo cieszy. Tak samo te pszczoły tutaj, jak, jak one się tu uwijają, latają. Jest bardzo przyjemne do doświadczenia, polecam. Polecam każdemu spróbować, zaprosić owady i nie tylko pszczoły, bo takie domki też będą służyć innym, czy, czy można też z innych materiałów korzystać, żeby je zrobić. Polecam coś takiego zrobić. Chciałam tylko przypomnieć, że rurki, rurki muszą być puste w środku. Rurki na przykład bambusa zdaje się nie nadają się. Może są jakieś odmiany bambusa, które mają puste w środku rurki, czy innych traw, ale warto zawsze sprawdzić, żeby były puste w środku. Jeśli nie są, to zrobić taki otwór, bo tam musi być po prostu otwór. To tak, <laughs> to jest może oczywiste, ale myślę, że warto wspomnieć, po prostu nie wszystkie trawy się nadają do tego, a te trzciny takie pospolite są do tego idealne. Pozdrawiam Was i dziękuję za uwagę. Hej, hej.